Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witajcie w sklepie 28 maja 2023 roku. I co, dzisiaj w sklepie mamy Ruby za 1200, pasiasty siekacz za 500, podniebne paski za 500, zestaw geometrik za 2100, geometrik za 1500, kilof sześcianów za 1200, sześcienna asymilacja za 500, koniokradka za 1200, treser za 1200, ostrze z ostrogą za 500, topór wielofunkcyjny za 500, kowbojska krata za 300, zestaw dzikie rubieże za 3700. Mi tyle pokazuje, bo mam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie macie żadnego itema, kosztuje 2000, wilkokróliczka za 1500, lamolew za 1500, neozwierz za 500, zestaw robotyka renegatki za 400, jeśli mamy skina, przemytniczka renegatka za 1200, gwiazda renegatki za 500, znak renegatki za 500, zestaw serca amano nadal w sklepie, szturmowiec za 800, bachii za 1200, stopór za 800, energia słodyczy za 500, bulgoczący za 500, powódź łez za 200, pakiet zadania Awansu Kapitan Hypatii nadal w sklepie, zestaw poprzez Spider-Verse nadal w sklepie, skiny z Fortnite Football Club też nadal w sklepie i Haryy Kane, Marco Reus też nadal w sklepie. Także co widzowie, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub zonę, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.